Serdecznie zapraszam teraz panią Joannę Wronę, dyrektor Departamentu Zwiększania Szans Edukacyjnych w Ministerstwie Edukacji Narodowej, żeby zaprezentowała nam swoją prezentację Edukacja włączająca – kierunek polityki oświatowej państwa w roku szkolnym 2013/2014. Pani dyrektor, zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Postaram się w dużym skrócie przedstawić działania Ministerstwa Edukacji Narodowej na rzecz edukacji włączającej. Tak jak w tym temacie mojego wystąpienia wskazano, Ministerstwo Edukacji Narodowej, widząc wagę, konieczność podejmowania działań na rzecz właśnie zapewnienia edukacji włączającej w naszym nie tylko systemie prawnym, ale także w praktyce, ustanowiło w tym roku kierunek polityki oświatowej państwa właśnie wskazujący na potrzebę realizacji tych działań. Minister edukacji każdego roku wyznacza tylko kilka obszarów, które są szczególnie istotne z punktu widzenia polityki oświatowej państwa i w tym roku szkolnym właśnie edukacja włączająca jest jednym z tych kierunków. W naszym systemie prawnym ustawa o systemie oświaty, a także akty wykonawcze do ustawy regulują kwestie kształcenia uczniów niepełnosprawnych i wskazują na możliwość kształcenia tych uczniów zarówno w przedszkolach i szkołach ogólnodostępnych, integracyjnych, jak też specjalnych oraz w ośrodkach, specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych, specjalnych ośrodkach wychowawczych, czy też ośrodkach rewalidacyjno-wychowawczych. Nasz system prawny gwarantuje rodzicom prawo wyboru formy kształcenia, a więc szkoły ogólnodostępnej, integracyjnej bądź specjalnej, ale także i miejsce tego kształcenia mogą wybierać rodzice. Nasz system daje to prawo rodzicom, nie wskazuje miejsca tego kształcenia, formy kształcenia, tak jak jeszcze było kilkanaście lat temu. Tę decyzję podejmują rodzice. Jednocześnie system gwarantuje również zapewnienie bezpłatnego transportu i opieki w czasie transportu właśnie dzieci realizujących roczne obowiązkowe przygotowanie przedszkolne, czy też obowiązek szkolny i obowiązek nauki. Ten obowiązek spoczywa na gminie, w której dziecko zamieszkuje. Ustawa o systemie oświaty gwarantuje również dzieciom niepełnosprawnym organizację wczesnego wspomagania rozwoju, a także, o czym już wspomniał pan minister Sławecki, szczególne subwencjonowanie, a więc wielokrotnie zwiększone środki finansowe właśnie na realizację tych specjalnych potrzeb dzieci niepełnosprawnych.
O ustawie ratyfikującej Konwencję o prawach osób niepełnosprawnych już tutaj była mowa, więc ja tylko wspomnę, że my mamy obowiązek w naszym systemie prawnym, ale także i w praktyce realizować postanowienia konwencji, a więc zapewnić system edukacji włączającej. Ale podkreślamy na każdym kroku, system edukacji włączającej dający prawo rodzicom wyboru. Każde dziecko niepełnosprawne, jeżeli tylko może, jeżeli tylko jego możliwości psychofizyczne pozwalają mu na to, aby być w szkole ogólnodostępnej, tam powinno znaleźć swoje miejsce, tam powinno bardzo dobrze się czuć i uzyskać wsparcie, jakiego potrzebuje. Ale podkreślamy również, że szczególne miejsce w systemie mają również szkoły specjalne i specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze. Jeżeli dziecko z uwagi na rodzaj niepełnosprawności potrzebuje wsparcia w takiej placówce, tam powinno ją otrzymać. W związku z tym również w naszym systemie prawnym zachowujemy tego rodzaju jednostki systemu oświaty. Podkreślamy również szczególną rolę ośrodków, dla których widzimy dużą szansę również rozwojową w przyszłości, o czym tylko zasygnalizuję później w dalszej części mojego wystąpienia. Indywidualizacja kształcenia ucznia niepełnosprawnego to obowiązek całego środowiska oświatowego. Przepisy prawa wskazują na obowiązek indywidualnego wspomagania rozwoju każdego dziecka zapisany w podstawie programowej zarówno wychowania przedszkolnego, jak też podstawie programowej kształcenia w poszczególnych typach szkół. Przepisy wskazują również na obowiązek opracowywania i realizowania z dzieckiem niepełnosprawnym indywidualnego programu edukacyjno-terapeutycznego, w opracowaniu którego mają prawo, a nawet chyba i obowiązek brać udział również rodzice dziecka. System prawa gwarantuje również dzieciom realizację zajęć rewalidacyjnych odpowiednich do rodzaju niepełnosprawności dziecka. Zapewnienie pomocy psychologiczno-pedagogicznej nie tylko w poradniach psychologiczno-pedagogicznych, które są placówkami wspomagającymi szkoły, ale również w najbliższym środowisku dziecka, a więc w przedszkolu czy szkole, do której dziecko uczęszcza. Nauczyciele mają obowiązek dostosować wymagania edukacyjne do indywidualnych potrzeb i możliwości dzieci niepełnosprawnych, a także dostosować warunki i formy przeprowadzania sprawdzianu i egzaminów zewnętrznych również do indywidualnych potrzeb edukacyjnych i rozwojowych oraz możliwości psychofizycznych dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Ministerstwo wspiera realizację tych działań, które są wskazane w przepisach systemu oświaty poprzez realizację m.in. projektów systemowych. Takim projektem, z którego jesteśmy bardzo dumni i chcielibyśmy realizować te działania w podobny sposób również w przyszłości, był projekt realizowany przez nasz Departament Zwiększania Szans Edukacyjnych pod nazwą Podniesienie efektywności kształcenia uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Projekt trwał krótko, bo niecałe 2 lata, ale zawierał bardzo dużo działań wspierających szkoły, placówki, a także organy nadzoru pedagogicznego, organy prowadzące szkoły, a także wskazywał uczelniom wyższym, które realizują kształcenie przyszłych nauczycieli, na ważne elementy tych studiów. W efekcie przeszkoliliśmy, przygotowaliśmy prawie 500 liderów zmian, którzy w swoim środowisku przeprowadzili szereg spotkań konsultacyjno-informacyjnych, w których wzięło udział ponad 50 tysięcy nauczycieli w trakcie realizacji projektu. Natomiast, z czego jesteśmy bardzo dumni i za co bardzo serdecznie dziękujemy naszym liderom, później tych spotkań było dużo, dużo więcej, one już nie były ewidencjonowane z uwagi na brak tych wymagań formalnych, ale wiemy, mamy informacje z terenu, że bardzo dużo takich spotkań, takiej wymiany poglądów, wymiany doświadczeń odbywało się później i ci liderzy są ogromnym wsparciem również obecnie dla pracowników przedszkoli, szkół, którzy pracują z dziećmi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. I to dotyczy w szczególności szkół ogólnodostępnych, w których nauczyciele czasami po raz pierwszy spotykają się w pracy z takimi dziećmi i nie bardzo wiedzą, jak sobie poradzić. A nasi liderzy podpowiadają, dzielą się swoim doświadczeniem, wskazują możliwości współpracy, także bardzo, bardzo serdecznie za to dziękujemy. W ramach projektu powstało również szereg materiałów dydaktycznych przeznaczonych dla nauczycieli, dyrektorów, ale także rodziców, w których wskazywaliśmy na możliwości wsparcia dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Jednym z takich materiałów były również modele pracy z uczniami z różnymi rodzajami niepełnosprawności, właśnie adresowane w szczególności do szkół ogólnodostępnych, tak aby zasygnalizować, wspomóc, podpowiedzieć, gdzie i jakiego rodzaju wsparcie jeszcze można uzyskać w systemie oświaty. Również w najbliższej perspektywie finansowej staramy się uwzględnić działania, które mają na celu właśnie wspieranie szans edukacyjnych dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. I nie tylko dzieci niepełnosprawnych, ale również innych grup dzieci, w szczególności dotyczących obszarów defaworyzowanych, ale także doposażenia jednostek systemu oświaty w niezbędne pomoce dydaktyczno-naukowe, w szkolenia dla nauczycieli, głównie szkół ogólnodostępnych, a także planujemy szereg działań związanych z podniesieniem jakości diagnozy i terapii w systemie oświaty, a więc działań skierowanych do pracowników poradni psychologiczno-pedagogicznych. Realizujemy również na co dzień szereg działań finansowanych z budżetu państwa, z budżetu Ministerstwa Edukacji Narodowej, mających na celu wspieranie dzieci niepełnosprawnych, na przykład poprzez dofinansowanie podręczników szkolnych, książek pomocniczych dla dzieci niewidomych, a więc tych książek, tych podręczników, które są wykorzystywane przez nauczycieli w codziennej pracy w szkołach ogólnodostępnych, ale także wykonywanie adaptacji podręczników dostępnych na rynku, tak aby były dostępne w systemie Braille'a czy w druku powiększonym odpowiednio do dysfunkcji dzieci. Dla przykładu w latach 2010-2013 już ponad 600 tytułów zostało adaptowanych do potrzeb tych uczniów.
Również każdego roku przygotowujemy, znaczy zapewniamy poprzez dofinansowanie, realizację, przygotowanie czasopism dla dzieci i młodzieży niewidomych i słabowidzących, tak aby również te dzieci mogły korzystać z materiałów dostępnych do swoich dysfunkcji. Każdego roku w budżecie państwa zagwarantowane są również środki na likwidację barier architektonicznych. W ramach rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej jednostki samorządu terytorialnego mogą otrzymać dofinansowanie na prace remontowe likwidujące właśnie bariery architektoniczne, które występują w szkołach czy placówkach systemu oświaty. Realizujemy również każdego roku szereg konkursów wspierających działania skierowanych do jednostek samorządu terytorialnego, a tym samym do szkół, do placówek systemu oświaty. Te konkursy wspierają różnego rodzaju działania realizowane w tych jednostkach, ale mamy też konkursy, które są dedykowane tylko i wyłącznie właśnie wsparciu edukacji włączającej. Dla przykładu w ubiegłym roku konkurs pod nazwą Edukacja włączająca w kształceniu uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi w szkołach ogólnodostępnych z oddziałami integracyjnymi i integracyjnych, a w tym roku również projekty promujące, upowszechniające działania z obszaru bezpiecznego, efektywnego funkcjonowania uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi także w szkołach ogólnodostępnych i integracyjnych. W ramach tych projektów podmioty mogą otrzymać dofinansowanie na realizację różnego rodzaju działań, oczywiście zgodnych z celami konkursu, które wspierają przedszkola, szkoły w realizacji działań sprzyjających edukacji włączającej naszych uczniów. Również zmiany systemowe, o których już wspomniał pan minister Sławecki, dotyczące kompleksowego wspomagania przedszkoli, szkół i placówek właśnie w kształceniu uczniów niepełnosprawnych, a więc wskazanie na realizację zadań przez poradnie psychologiczno-pedagogiczne, placówki doskonalenia nauczycieli oraz biblioteki pedagogiczne, które mają za zadanie wspierać szkoły, przedszkola w pracy z uczniami niepełnosprawnymi, pomóc w opracowaniu indywidualnych programów edukacyjno-terapeutycznych, wskazać, jakiego rodzaju działania powinny być realizowane, tak aby zapewnić edukację tych dzieci w sposób właściwy, a także podpowiedzieć, w jaki sposób, z jakich pomocy jeszcze można skorzystać. Zadania tych placówek to również tworzenie sieci współpracy, sieci, które składają się z nauczycieli czy też specjalistów, którzy mogą dzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem, tak aby nauczyciele szkół ogólnodostępnych mogli z tego wsparcia korzystać. I zadania specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, które wspierają szkoły ogólnodostępne w pracy z dziećmi niepełnosprawnymi i które w naszej opinii powinny stać się takimi Centrami wsparcia, tak zwanymi centrami wsparcia oczywiście, bo to nie jest sformalizowane, ale powinny być mentorami, powinny być wspomagającymi placówkami dla szkół ogólnodostępnych. Tak jak powiedział już pan minister, edukacja włączająca to jest proces, który będzie się toczył. My mamy jeszcze wiele do zrobienia jako Ministerstwo Edukacji Narodowej, ale również wiele do zrobienia ma środowisko, aby ten cel zrealizować. Ale musimy korzystać z tych zasobów, z tych doskonałych zasobów, które mamy, a takimi zasobami dysponują specjaliści, nauczyciele mający kwalifikacje do pracy z dziećmi niepełnosprawnymi, ale przede wszystkim bogate doświadczenie i tą wiedzą mogą się podzielić z tymi, którzy tego wsparcia potrzebują. Przy projektowaniu nowych rozwiązań, przy realizacji zadań staramy się współpracować z wszystkimi partnerami i bardzo dziękujemy za te uwagi, również krytyczne, które są dla nas motorem napędowym do dalszej pracy, do zmian, a więc Rzecznikiem Praw Obywatelskich, Rzecznikiem Praw Dziecka, partnerami społecznymi, organizacjami pozarządowymi, w tym również zrzeszonymi w Forum Rodziców, które działa przy Ministrze Edukacji Narodowej i zrzesza kilkadziesiąt organizacji działających na rzecz uczniów. Oczywiście współpracujemy również z resortami, a także uczelniami wyższymi, między innymi w zakresie kształcenia nauczycieli. Bardzo chętnie dzielimy się naszym doświadczeniem, naszą wiedzą, ale także udzielamy honorowe patronaty, które czasami przy realizacji działań przez organizacje, ale przez jednostki samorządu, czy też po prostu przez szkoły są bardzo cenione i ułatwiają pozyskiwanie środków, a także i popularyzowanie tych działań, które te podmioty realizują. I między innymi bardzo w naszej ocenie cenny projekt realizowany przez Polski Związek Niewidomych we współpracy z Fundacją Perkins pod nazwą Doszkalanie specjalistów zajmujących się dziećmi niewidomymi i słabowidzącymi z dodatkowymi ograniczeniami do 12 roku życia. W ramach tego projektu zostanie przeszkolonych wielu nauczycieli specjalistów, a także doposażeni zostaną uczniowie w pomoce dydaktyczne rehabilitacyjne dostosowane do ich niepełnosprawności. Cenna współpraca Forum Rodziców przy Ministrze Edukacji Narodowej, tam gdzie możemy skonsultować nasze propozycje, nasze zmiany i efektem tego są również publikacje, które powstają. Dla przykładu informator pod nazwą Samorządy, Administracja Rządowa na rzecz osób niepełnosprawnych, zawierający zbiór przepisów prawnych dotyczących uprawnień dzieci niepełnosprawnych i ich rodzin. I tutaj bardzo serdecznie dziękuję za współpracę resortów, bo ten informator zawiera podpowiedzi dla rodziców dotyczące wsparcia nie tylko w systemie edukacji, ale także i w zdrowiu, i w polityce społecznej.
Przedstawiciele Ministerstwa Edukacji Narodowej, widząc właśnie potrzebę współpracy międzyresortowej, współpracują z resortami, będąc uczestnikami różnych gremiów, między innymi w Krajowej Radzie Konsultacyjnej do Spraw Osób Niepełnosprawnych, w Polskiej Radzie Języka Migowego, w Zespole do Spraw Rozwiązań Systemowych na Rzecz Osób Niepełnosprawnych powołanym przez Ministra Pracy i Polityki Społecznej, w zespole powołanym przez Ministra Zdrowia pod nazwą Grupa Robocza do spraw ujednolicania rozwiązań oraz szkoleń i informacji na temat standardów postępowania dotyczących zaburzeń dzieci wieku rozwojowego. Chodzi głównie o wczesne wspomaganie rozwoju. W grupie roboczej European Schoolnet do spraw specjalnych potrzeb edukacyjnych, a także Europejskiej Agencji na Rzecz Rozwoju Edukacji Uczniów ze Specjalnymi Potrzebami, nasza Ela Neroj, naczelnik Wydziału Specjalnych Potrzeb Edukacyjnych, o czym już wspomniał pan dyrektor. Bardzo jesteśmy z tego dumni, bardzo się cieszymy, że możemy brać udział w tych pracach i głównym celem tego naszego uczestnictwa, miejmy nadzieję, jest wypracowanie wspólnych rozwiązań, rozwiązań międzyresortowych, które poprawią sytuację dzieci niepełnosprawnych nie tylko w systemie edukacji, ale także w innych obszarach. W wielkim skrócie starałam się Państwu powiedzieć o tym, co Departament Zwiększania Szans Edukacyjnych realizuje. O wykorzystaniu nowoczesnych technologii będą mówili następni występujący prelegenci. W związku z tym ja bardzo, bardzo Państwu serdecznie dziękuję.